Nowenna do Opatrzności Bożej za wstawiennictwem świętego Ojca Stanisława Papczyńskiego. Dzień trzeci, za powołanych do kapłaństwa, życia konsekrowanego i misyjnego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Intencja. Razem ze świętym Ojcem Stanisławem Papczyńskim Tobie, Opatrzności Boża, powierzamy dziś papieża Franciszka, biskupów i kapłanów, osoby konsekrowane i wszystkich tych, którzy służą misjom. Oczyść ich, Boże, z wszelkiego grzechu i wszelkiej nieprawości. Niech Tobie całkowicie powierzą swoje życie, aby mogli wypełnić to szczególne powołanie, które w nich złożyłeś. Prosimy Cię o odwagę i hojność dla tych wszystkich, których dzisiaj powołujesz do swojej szczególnej służby, aby Tobie zawierzyli swoją przyszłość. Niech nigdy nie zabraknie pracowników na żniwie pańskim. Ukształtuj kapłanów na wzór serca Jezusa, aby jako dobrzy pasterze poszli do wszystkich owiec, a zwłaszcza pogubionych i poranionych, często dalekich od Kościoła. Spraw, aby konsekrowani upodobnili się całkowicie do Chrystusa sługi, czystego, ubogiego i posłusznego, i aby oddali swoje życie do końca na służbę Bogu i Kościołowi. Umocnij zaangażowanych misyjnie, aby zanieśli Twoją Ewangelię najbliższym i aż po krańce świata. Oby wszyscy z radością i gorliwością odpowiadali zawsze na dar Twojego szczególnego wybrania. Tobie, Opatrzności Boża, powierzamy też nas samych, naszych bliskich i wszystkie intencje złożone do tej nowenny. Nie pozwól nam odłączyć się od Ciebie, ale prowadź nas wszystkich do radości nieba. Rozważanie. Bóg jest miłością. On ma wobec każdego z nas wspaniały plan. Na Boży plan miłości Maryja odpowiedziała słowami: niech mi się stanie według Twego słowa. Powiedziała swoje tak z poddaniem i radością. Całe jej życie było nieustannym niech mi się stanie na działanie Bożej Opatrzności.
Święty Paweł na początku z wszelkich sił prześladował wyznawców Chrystusa. Wtrącał ich do więzień i wydawał na śmierć. Bóg w swej opatrzności objawił się świętemu Pawłowi i posłał do niego Kościół. Święty Paweł przyjął działanie Boga i stał się apostołem Chrystusa aż po krańce świata. Święty Stanisław Papczyński poddał się działaniu Bożej Opatrzności. Jej zawierzył całe swoje życie i założone przez siebie Zgromadzenie Księży Marianów Niepokalanego Poczęcia Maryi. U kresu życia przez papieskie zatwierdzenie doświadczył spełnienia swoich pragnień i owocu zmagań całego życia. Ktokolwiek z ufnością odpowiada na Boże wezwanie i zawierza swoje życie Bożej Opatrzności, nie będzie zawiedziony ani tu, ani w wieczności. Litania. Razem ze świętym ojcem Stanisławem Papczyńskim wołajmy do Bożej Opatrzności. Zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która wszystkim rządzisz i wszystkim kierujesz, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która czuwasz i opiekujesz się każdym stworzeniem, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która jak najtroskliwsza matka zaspokajasz wszystkie nasze potrzeby, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, godny celu miłości aniołów i ludzi, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, nadziejo naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, pociecho Kościoła pielgrzymującego, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, drogo do nieba, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, wyprowadzająca z wszelkich niebezpieczeństw, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, nieprzebrany skarbie wszelkiego dobra, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, wspierająca sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, nadziejo grzeszników, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, ucieczko nieszczęśliwych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, pomocy we wszelkiej potrzebie, zmiłuj się nad nami.
Opatrzności Boża, ukojenie serc naszych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, schronienie udręczonych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, skuteczny leku na wszelkie strapienia, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, nasycenie głodnych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, wsparcie ubogich, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, podporo wdów i sierot, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, boski przymiocie godny naszego uwielbienia, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, czuwaj nad nami, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Panie, Ojcze Wszechmogący i Dobry, który przez swą opatrzność prowadzisz nas i ochraniasz w każdej chwili naszego życia. Naucz nas być zawsze posłusznymi Twojej woli, abyśmy kiedyś mogli wielbić Cię i dzięki Ci składać bez końca, zjednoczeni w chwale Twojego Królestwa. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.